Umowa przewiduje zniesienie kontroli granicznej między państwami należącymi do tego porozumienia.
Gryzący dym i płomienie pojawiły się pod stołem, na którym stoją komputery i monitory kontrolne.
4 miesiące temu Austriacy symbolicznie zlikwidowali kontrolę na lotnisku w Wiedniu.
W tym momencie praca dziennikarzy została przerwana. Zaczęła się ewakuacja sprzętu.
Dopiero dziś jednak.
Początkowe zamieszanie zniknęło z chwilą pojawienia się dwóch zastępów strażaków. Część z nich dotarła do naszych pomieszczeń schodami, inni przez okno.
Ludzie robią sobie żarty, dzwonią do nas z różnymi rzeczami, dziwne zgłoszenia przekazują. Początkowo myśleliśmy, że pożar w telewizji to jest żart, ale tu naprawdę się pali.
W trakcie gaszenia pożaru najbardziej zagrożoną osobą była Jolanta Pieńkowska, prowadząca wiadomości. Dotrwała do końca.
Dzisiaj to już wszystko. Zapraszam na wiadomości wieczorne, które mam nadzieję ukażą się o 23:00. Do zobaczenia.
Po pożegnaniu się z telewidzami szybko wyszła, zawróciła jednak, by zabrać cenną torebkę. Po kilkudziesięciominutowej akcji strażaków życie w redakcji wróciło do normy. Na szczęście dużych strat nie odnieśliśmy.